Leśnica w powiecie strzeleckim to spokojne i urokliwe miasteczko położone w pobliżu Góry Świętej Anny i Kędzierzyna-Koźla. Jednak nie zawsze było tu tak spokojnie. Dziś chciałbym opowiedzieć o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce w 1945 roku. W styczniu 1945 roku Armia Radziecka zbliżała się do Leśnicy. Oddział zwiadowczy Armii Czerwonej, który dotarł do Leśnicy w nocy z 22 na 23 stycznia, musiał się z niej szybko wycofać, gdyż po przejściu oddziałów pierwszej Dywizji Kawalerii Gwardii przez nieodległą Raszową, wojska niemieckie zorganizowały kontratak złożony z niewielkich wycofujących się już ugrupowań oraz z miejscowego Volkssturmu. Niemcy zdobyli Raszową, skąd zaczęli ostrzeliwać tyły radzieckiej pierwszej Dywizji Kawalerii Gwardii. Radziecki dowódca wysłał oddziały 61. Pułku Pancernego w rejon Leśnicy, a szwadron saperów i dwa czołgi skierował w celu zneutralizowania niemieckich żołnierzy, których w tej potyczce poległo 50. Jednak w samej Leśnicy nie toczyły się żadne walki i Niemcy nie zorganizowali tam żadnego punktu oporu. Wprawdzie istnieje opowieść o tym, że 24 stycznia zabłąkany niemiecki czołg znalazł się w okolicach rynku i w wyniku potyczki śmierć poniosło trzech radzieckich żołnierzy. Podobno to właśnie po tym zdarzeniu czerwonoarmiści rozpoczęli represje na ludności cywilnej. Po kilku tygodniach badania tej sprawy i wielu rozmowach z mieszkańcami Leśnicy udało mi się odkryć, co tak bardzo rozwścieczyło czerwonoarmistów. Otóż radziecki oddział, który wjeżdżał od strony Raszowej, natknął się na grupę chorych umysłowo chłopców, pensjonariuszy niemieckiego zakładu opiekuńczo-wychowawczego. Chłopcy stali w okolicy dzisiejszej posesji nr 27, przy obecnej ulicy Kozielskiej, czyli naprzeciwko placówki, w której przysposabiano ich do życia. W szkole uczyli się hodowli bydła, pracy na roli, warzywnictwa i sadownictwa, a wychowankowie o lżejszym stopniu upośledzenia umysłowego uczyli się ślusarstwa, krawiectwa oraz innych zawodów. Chorzy umysłowo chłopcy przywitali żołnierzy Armii Czerwonej tak, jak ich uczono, gdy przyjeżdżało wojsko, czyli podnosząc ręce i salutując w hitlerowskim pozdrowieniu. Gest pozdrowienia rozwścieczył żołnierzy radzieckich, którzy na miejscu rozstrzelali kilkunastu chłopaków. Reszta chłopaków zaczęła uciekać do ośrodka, który był po drugiej stronie ulicy, a żołnierze pobiegli za nimi. Zaczęło się potworne polowanie na dzieci, które uciekały w miejsca, gdzie czuły się bezpiecznie. Niektórych zabito na korytarzach, innych w piwnicy, lecz najwięcej między budynkami ośrodka.
Nie wiadomo, ilu chłopaków przebywało w tym czasie w placówce, lecz zabitych naliczono 61, a do tego dwóch dorosłych opiekunów tego ośrodka. Kilkudziesięciu udało się uciec w rejon Poręby, Góry Świętej Anny oraz do samej Leśnicy, w której żołnierze radzieccy zaczęli przeszukiwać wszystkie domy, gdzie zabili jeszcze 15 kobiet i 15 osób małoletnich. W Leśnicy czerwonoarmiści spalili klasztor, sąd grodzki, szkołę, 4 restauracje, 3 sklepy z żywnością, sklep z ubraniami, 13 domów, 2 gospodarstwa, skład metalowy oraz stację paliw. Jeszcze w styczniu 1945 roku radzieckie władze wojskowe internowały i przewiozły do Związku Radzieckiego 64 mężczyzn, z których tylko 7 powróciło do domów. Jakie były losy pozostałych chłopców z tego ośrodka? Niektórzy z nich przetrwali zawieruchę wojenną. Kilku z nich zostało na terenie Leśnicy i okolic. Dożyli późnej starości i pochowano ich na miejscowym cmentarzu. Lecz gdzie pochowano ich kolegów, którzy zginęli w 1945 roku? Tego nie udało się niestety ustalić, lecz są pewne przypuszczenia. Kilku mieszkańców Leśnicy twierdziło, że pochowano ich na miejscowym cmentarzu, lecz nie potrafili wskazać, w jakim miejscu może znajdować się pochówek. Zamordowani chłopcy z dużym prawdopodobieństwem mogą leżeć w zbiorowej mogile w miejscu, w którym znajduje się dzisiaj krzyż, czyli w pobliżu posesji nr 27. Za tą opcją przemawia również fakt, iż podczas budowy sąsiedniego bloku robotnicy natknęli się na ludzkie kości. A ja właśnie w taki sposób dowiedziałem się już po latach od jednego z nich o tym znalezisku i wydarzeniach z 1945 roku. Bardzo prosimy o kontakt osoby mające wiedzę na temat miejsca pochówku tych chłopaków.